Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Ugotowani T V. Dzisiaj przygotujemy przepyszne batoniki z amarantusa. Ich przygotowanie jest naprawdę dziecinnie proste, są naprawdę bardzo smaczne. Gorąco zachęcam do wspólnego przygotowania. Miskę ustawiam sobie na wadze, żeby łatwiej było mi wszystko odmierzyć. No i teraz przystępujemy do wsypania amarantusa. Ja spotkałam się z trzema różnymi nazwami. Jest to popping z amarantusa, dmuchane ziarno amarantusa, a także amarantus ekspandowany. Jeśli macie którąkolwiek z tych nazw w domu, to jest to właśnie to, czego szukamy, zatem wsypujemy potrzebną nam ilość do miski. Dodajemy też spoiwo, które sklei nasze ziarna amarantusa. Ja wybrałam miód, ale możecie też użyć na przykład syropu z agawy. Dodaję również podprażone wcześniej na suchej patelni ziarna słonecznika, no i jakieś suszone owoce. Tym razem wybrałam rodzynki, ale z żurawiną są równie pyszne. Dodaję teraz też olej i wszystko muszę dokładnie wymieszać. To mieszanie polega na takim ugniataniu całej zawartości, ale jak to ze mną często bywa, miski wybieram za małe, zatem przesypuję do większej i po prostu ugniatam. Kiedy już olej i miód są dobrze wgniecione w ziarno, przesypuję je do wyłożonej papierem do pieczenia blaszki i tam też wszystko dokładnie ugniatam, żeby te batoniki miały taką wysokość do półtora centymetra. Tak przygotowane batoniki wkładam do piekarnika. Gotowe batoniki zostawiam oczywiście do wystudzenia. Jeśli wyjdą Wam zbyt twarde, możecie przykryć na noc jakąś ściereczką kuchenną i następnego dnia powinny być już idealne, mięciutkie i przepyszne. Bardzo często stanowią u mnie formę śniadania. Sięgam wtedy po jeden batonik z amarantusa, jakiś owoc i na przykład szklankę mleka. Albo kiedy mam ochotę na coś słodkiego, to filiżanka ulubionej kawy i jeden batonik. To naprawdę bardzo zdrowa, ale też niskokaloryczna opcja dla łasuchów. Gorąco zachęcam do wspólnego przygotowania i życzę Wam smacznego.